Siemanko, z tej strony Beka i witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj witam w kolejnym haulu zakupowym. Dzisiaj mamy dosyć ciekawy odcinek, powiedziałabym, że bardzo interesujący, ponieważ mamy nowe figurki z G2. No, nie nowe, że teraz nowe wyszły czy coś takiego, bo wiadomo, że to nigdy pewnie się już nie stanie. Ale na Allegro kupiłam saszetki z generacji drugiej, to jest chyba seria druga właśnie, no LPS-ów. Ponieważ oglądałam sobie filmiki na YouTubie i właśnie chyba w moich takich proponowanych pojawiło się właśnie pewien taki filmik, o właśnie taki. Nie pamiętam, jak się nazywa ta osoba, ale macie podane. I mnie zszokowało to, że znalazła generację drugą właśnie saszetek u siebie chyba gdzieś w sklepie, w mieście oraz na Allegro. No to zrobiła Beka, od razu wzięła sobie 3 saszetki. Wyszło mi to 20 chyba złoty plus 8 zł wysyłka, czyli jakoś 29 zł, chyba mi to wyszło z groszami. O mój Boże, okej, dobra. I jak sobie tak powymacałam tutaj, bo lubię sobie macać saszetki, to Boże, jak ja tęskniłam za tymi opakowaniami. To właśnie gdzieś wiem, że czuję bardziej, że takie mam większe głowy. Mam wrażenie, że nie wiem w której, ale w jednej będzie myślę, że ta latająca wiewiórka, która nie wiem jakie ma, czy właściwie ma jakieś ten nazwę. Albo ten ptaszek jeszcze gdzieś może być. Albo ta gąsieniczka, może gdzieś ta, co to jest? Świnka morska. Albo coś czuję, coś właśnie też takiego z okrągłą bardziej główką, czyli możliwe, że foczka lub królik. I także otworzymy sobie to na 3 różne sposoby. Pierwszy pójdziemy w normalny sposób z użyciem nożyczek. O mój Boże, patrzcie na to. Omega, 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 omega. O, zgadłam! <laughs> Kurde, już zobaczyłam, ale zgadłam. Także zgadłam którąś z tych, którą właśnie powiedziałam i w sumie jest to mój pierwszy taki kształt, ale... Gąsieniczka! Ej, ale jak ładna! No czemu jest taka brudna? Ale o mój Boże, jak to śmiesznie jest otworzyć teraz nowe te. Coś mi nie gra, bo w sumie tą główkę ma taką jakąś taką śmieszną. Nigdy nie miałam gąsieniczek, więc nie wiem, czy one mają właściwie taką luźną główkę, czyli faktycznie taką mocną, czy bo... No, wydaje mi się, że to są ponoć chyba były jakoś, że to są one sprowadzane z Włoch chyba? Czyli nie wiem, czy to po prostu jakieś zaległe jakby, które mieli i właśnie no, tak, bo to jest chyba właśnie po włosku, tak mi się wydaje. Ale no, fejki to raczej nie są. A przynajmniej mam nadzieję. Ale co z tego? Halo! Patrzcie, jakie fajne! <laughs> Oh my god, ale to jest moja pierwsza gąsieniczka i w sumie jest dosyć urocza. Fajne ma właściwie kolorki. Dobra, następne pójdziemy już bardziej po prostu...
Okej, dobra, jest do mnie tyłem, więc nie mam pojęcia, co to będzie. Okej, mamy oczywiście gazetkę, tą samą, pogniecioną, wymacaną przeze mnie. Oraz... Serio? Druga gąsienica? Nie, a ty co masz? A to w sumie dobrze, że ma coś z okiem, bo w sumie... Czemu to jest taka brudna? What? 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 Dobra, ale mamy drugą gąsieniczkę i tą w sumie dobrze, że ten, bo mogę sobie zrobić zawsze customa. I czas na ostatnie, mam nadzieję, że to też nie będzie gąsienica, to sobie obetnę. I teraz... No, nie poszło tak jak chciałam. Jest. I... <gasps> Jos! Czemu jesteś taka brudna? Halo? Czemu są takie brudne? Czy to w środku coś sobie zafarbowało te figurki inaczej? Jeżeli to są faktycznie oryginały, a przynajmniej taką mam nadzieję. I czy widać rurkę? Nie widać tutaj rurki. Czemu nie widać rurki? Jeżeli to są faktycznie oryginały, no to się zastanawiam, czemu są takie brudne, no bo jednak były w pudełku w swojej saszetce przez ten czas, ale od 2000, nie wiem z którego roku są te saszetki. I chyba 2010, tak teraz patrzę, to był. Nie, może coś od czegoś się wywróciłem, może tutaj jest akurat granatowe, może od gazetki, nie mam pojęcia, ale tak czy siak jest urocza, to jest chyba moja druga, jeżeli się nie mylę, latająca wiewiórka. I o mój Boże, ona jest urocza, Boże, tak. No, taka śmieszna sytuacja, także mamy nowe figurki. Nie wiem, jeżeli chcecie, to mogę zrobić jeszcze osobny odcinek i kupić jeszcze więcej tych saszetek. Zobaczę, bo w sumie podoba mi się to, że wreszcie takie emocje, jaka to jest figurka tutaj i generacja druga, mimo że nie wiem, czy to są faktycznie oryginały jakieś znalezione, czy jakieś fejki dobrej jakości. Teraz czas na 6 figurek, które znalazłam na OLX i naprawdę jak zobaczyłam tą ofertę, że jest 6 figurek za 40 zł, no plus jeszcze chyba 10 wysyłka, to byłam w szoku, czy tam 15, nie pamiętam, ale to byłam w szoku, ponieważ w sumie chyba są tam 4 moje marzonka. Jedyne co tutaj jest innego, to na zdjęciu jeszcze było właśnie figurka, jakby tam był husky, ale pani powiedziała, że dała go do innego zestawu, więc mi dała inną figurkę zamiast tego huskiego. Okej, pierwszą mamy tutaj szynszylkę, którą mam wrażenie, że już chyba mam, ale to nic, ona jest troszeczkę brudna, ale to się da zmyć, albo ją też przerobię, albo sobie ozdobię i na przykład właśnie dodam różne kwiatki jej i takie inne pierdółki i będzie do mojego serialu właśnie takiego las, fantastyczny las, czy coś takiego. Następną figurką zamiast właśnie tego huskiego dostałam takiego pieska Jack Russell Terrier i on jest troszeczkę brudny, troszeczkę bardzo brudny jakby taki, no ale to jest taki typowe jakby ubrudzenie u figurek, które mają właśnie białą albo jakąkolwiek taką jasną jakby podstawowy tutaj kolor, ten taki matowy. Okej, teraz idziemy na kolejne właśnie teraz te 4 marzonka jakby. Pierwszym jest to ten oto konik i w sumie o ile jakby konie lubię z LPS-ów, nie mam jakby aż takiego bzika na punkcie ich, ponieważ uważam, że są bardzo ładne i ten w sumie jest w dobrym, bardzo dobrym stanie.
Że no, jakichś takich właściwie ubrudzeń za bardzo nie ma, tylko chyba takie już, które myślę, że już były jakby w pudełku. I no, tak, nie ma nigdzie zdartej farby. A nie, tylko coś ma tutaj już tutaj, ale to jest chyba taki klej po jakimś kwiatku, który ja sama doczepiam czasami LPS-om, także to wystarczy zmyć wodą, nie potrafię mówić dzisiaj. Następnie jest to również konik, a właściwie zebra i o mój Boże, jak ja chciałam tego konia! Zebrę. Ponieważ to jest taka zebra jaśniutki kremowy oraz ma właśnie takie te wszystkie paski oraz grzywę i ogon właśnie są takie fioletowe i to jest tak po prostu śliczne, mi się to tak podoba. I też jest w bardzo dobrym stanie. Tu ma troszeczkę takie malutkie ubrudzenia, ale tylko takie pierdółki i kocham. Yes! Następnym jest to ten oto perski kot. <laughs> Haha! Jak tylko zobaczyłam sobie, że jest tutaj perski kot, to od razu wiedziałam, że chcę. <laughs> To ma jedynie ma jakby nos pomalowany, bo był różowy oryginalnie, ale to ktoś pomalował mu na czarno, ale to jakoś myślę, że poprawię. A tak to w sumie też ma takie malutkie ubrudzenie tutaj z tyłu, które nawet nie wiem, czy w ogóle kamera wyłapuje. I tak, w sumie to tyle chyba, jeżeli chodzi o ubrudzenia. Oraz ostatnim już tutaj z tego zestawu jest to ten oto pieseł, owczarek. Nie mam pojęcia właściwie, co to jest za rasa, może znajdę, ale on ma takie fajne brwi, które widziałam, że jedna osoba właściwie w serialu robi często swoim customom i to mi się bardzo podoba. I o mój Boże, ten też w sumie też jest w dobrym stanie. Tutaj może odrobinkę ma, co też się da zmyć. I tak to właściwie też nie ma żadnych jakby ubytków w farbie, także się cieszę. Łof, łof. Łof, łof. I like dogs. <laughs> Teraz już ostatnie cztery figurki, które mi przyszły właściwie chyba z godzinkę temu. Ups. I to są bardziej figurki już na customy, ponieważ one są jakby już w farbie. To jest chyba nawet taka lśniąca trochę farba. I po prostu wystarczy to zmyć i będę mogła sobie przerobić Korkiego. I tu chyba dałam za to 60 zł, ale chyba 19 była wysyłka, także 40 zł za to wszystko. A to dobrze, bo tam jest taki jeden fajny piesek. I tu właśnie mamy kotka i to jest chyba wreszcie mój pierwszy albo drugi, ten z tych krzatów, który uwielbiam, ale ma wypukłe oczy, więc będzie mi się wreszcie fajnie jakoś to customować. Yorkiś! To jest chyba mój drugi ogółem Yorki i fajnie, bo w sumie jestem ciekawa, jak będzie mi się to customować, bo nie wydaje się aż taki trudny mi do customowania. Stój, ale no będzie ciekawe, jakbym powiedziała. I w sumie chyba już wiem nawet, jak mniej więcej w jakim serialu go mogę użyć. No i oczywiście jakby gwiazdą programu mamy tutaj Coli! Woo! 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 I tutaj właśnie jest chyba, to jest oryginał, tu ma... Nie mam pojęcia, czy widać w tym świetle. Nie wiem, czy widzicie, nie wiem, czy widzicie to. <laughs> No ja wam mogę powiedzieć, że to jest tutaj przeźroczysta rurka, ale nie mogę wam pokazać, co... Kurwa, sorry. I o ile to właściwie stwierdziłam, że okej, fajnie, będę miała wreszcie, żeby na customa zrobić do serialu, ale w sumie podoba mi się to, jak on jest zrobiony z tym już bandażem i chyba go najpierw użyję sobie w jakimś serialu, a potem z niego zmyję farbę i zrobię swojego własnego customa. W sumie zastanawiam się, czy w ogóle z niego zmyję farbę, on zajebiście wygląda. <laughs> O kurwa.
Sorry, Zak. Także to było... <laughs> Także to jest moje nowe 13 figurek. Jeżeli byście się zastanawiali, Beka, po chuj ci tyle figurek, to ja jestem kolekcjonerem i kocham zbierać te figurki. Te figurki to moje dzieciństwo, ale jednocześnie moja pasja oraz potrzebuję aktorów. <laughs> Ale on mi przypomina tego Experiment 58. <laughs> O mój Boże, o mój Boże, dajcie mi to. A, o mój Boże, jak uroczo. Ej, nie, pokochałam już tego pieska. Taki jaki jest. Jest cudowny. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnych innych następnych moich filmikach. Na razie, pa pa.